Werbena Patagańska. Może nie każdy ją zna. Ja ją dopiero poznałam w zeszłym roku dzięki pani Marcie Potoczek z bloga Leniwa Niedziela i naprawdę jestem zauroczona nią. W zeszłym roku wysiałam nasiona. Po wsadzeniu pięknie kwitła, osiąga 1,20 m wysokości pomiędzy trawami ozdobnymi i myślałam, że po prostu że przetrwa zimę, ale niestety z 12 sadzonek tak naprawdę tylko jedna przetrwała zimę, bo generalnie to jest roślina jednoroczna, ale zdarza się, że one przetrwają zimę. I teraz Wam pokażę, jak ona wygląda po zimie, czyli już wiem, że z tego nic nie będzie. Dlatego w tym roku mało nasion wysiałam, z nadzieją, że przetrwają te z zeszłego roku. Niestety tylko jeden przetrwał, jeden taki jakby taka jedna kępa, zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda. To jest kępa, co wykwitła z zeszłego roku. Że tu były te suche badyle i wykwitła tylko jedna. I zobaczymy, jak ona będzie kwitła w porównaniu do tych świeżych sadzonek, wysadzonych. Tutaj mam, właśnie bardzo mało wysadziłam, 25 lutego. Będę wsadzała dopiero tak po 15 maja. Także na tą chwilę tak to wygląda.